Zostawcie łapkę w górę i suba, jak nie macie. A to, tak?
Po 5 latach wbiję milion, ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Po 5 latach wbiję milion, ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Budzę się rano, myślę, że to tylko sen. Marzenie z dzieciństwa spełniło się, ale nie w jeden dzień. Przed nami są wielkie plany, przed siebie ciągle latamy. W życie sobie ciągle gramy, mam mało czasu, wciąż wielkie zmiany. Budzę się rano, myślę, że to tylko sen. Marzenie z dzieciństwa spełniło się, ale nie w jeden dzień. Po 5 latach wbiję milion, ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Po 5 latach wbiję milion, ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Wyjedźmy tam razem, zabiorę cię dalej, zapomnij na zawsze o hajsie. Zadzwoń, napisz, wyślij SMS-a. Jestem bardzo szczęśliwy, więc nie musisz mnie pocieszać. Przed chwilą wbiłem milion i nie mam zamiaru przestać. Robimy takie hity, że za chwilę spadniesz z krzesła. Milion, ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Po 5 latach wbiję milion, ale dziękuję za to wszystko.
Pawcio, Bartuś, ten fajny gość i z tej strony dziękuję za wspierających.
Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Po 5 latach wbiję milion, ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Po 5 latach wbiję milion, ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość.
Jak już robią te nuty ci youtuberzy, jeśli, wiecie, jeśli miał wizję taką, że dobra, zróbmy nutę na ten milion, tak szczerze, ja się zawsze zastanawiam, bo to nie są głupi ludzie. To, no, taki totalny debil nie jest w stanie bańki subów zrobić. Jakiś patent, nawet jakiś podpatrzony gdzieś czy coś. To nie jest tak, że jakiś losowy debil wbija milion subów. Poza mną oczywiście, ale Więc to są ogarnięci ludzie w większości. Oni są bardziej cringe'owi, mniej cringe'owi, zabawniejsi, mniej zabawni, przystojniejsi, mniej przystojni. Ale no coś mają w sobie, że ich milion osób zasubskrybowało. Dostajemy nutę, w której jest 76 razy powtarzane. Po 5 latach wbiłem milion. Dziewczynom zapewnię przyszłość, czy w ogóle nie wiem, bo aż mi się mózg włączy jeszcze raz.
Po 5 latach wbiję milion, ale dziękuję za to wszystko.
A, dziękuję za to wszystko.
Dziewczyny, możecie być serio
A, dziewczyny możecie serio być bardzo blisko, no. Bo wam zapewnię przyszłość, no. Ja nie, znaczy ja kiedyś widziałem, że on chyba Coca-Colę kurwa z Mentosami miesza. Czy jakieś takie inne rzeczy robi. No jakieś tam eksperymenty robi, no ale to whatever jest co on robi. Niech on sobie robi co chce, tak szczerze, niech robi co chce. Ale no ta nuta jest tragiczna pod względem każdym w sumie.